Cześć, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kolejny filmik z serii Mierzymy. I tym razem będą to sukienki, sukienki dzianinowe. Ja jesienią i zimą sukienki bardzo lubię, właśnie zwłaszcza te dzianinowe, dlatego że one są ciepłe, że są bezproblemowe, że zakładamy taką sukienkę, kozaki, torebka, płaszcz i już jesteśmy gotowe. Ich nie trzeba prasować, także ja widzę same plusy i tak jak mówię, wybieram bardzo często takie rozwiązanie. Zresztą tak jak widzicie, mam na sobie też właśnie taką sukienkę z golfem. I zamówiłam kilka sukienek, to są różne firmy, różna półka cenowa, będą tańsze, będą droższe, z troszeczkę gorszym składem, z dobrym składem, z bardzo dobrym składem. Także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Każdą sukienkę najpierw Wam omówię, a później przymierzę i pokażę, jak to wygląda na sylwetce w takiej mojej, wiecie, ala stylizacji, tak jak to robię zawsze. Także nie przedłużam, zaczynamy. I na początku pokażę Wam dwie sukienki, które mają dokładnie ten sam krój, ten sam fason, tą samą nazwę, tylko inny kolor. I to będą sukienki z Reserved, a właściwie nie sukienki, tylko to się nazywa bodajże z tego co pamiętam tunika z golfem, no coś takiego. W każdym razie ja mam je w dwóch kolorach, tak jak już mówiłam. Pierwsza jest w takim kremowym kolorze, bo wyobraziłam sobie taką sukieneczkę do brązowych kozaków i do brązowej torebki. Do czarnej oczywiście też, do czarnych kozaków, do czarnej torebki też będzie fajnie. Ja jeszcze sukienki w tym kolorze nie mam. Tu jest golf, nie, półgolf. To chyba jest tunika z półgolfem albo tunika z golfem. Nie pamiętam, jak to się w każdym razie nazywało na stronie. To jest chyba ta kolekcja premium. Ona ma bardzo dobry skład, dlatego że tutaj jest 80% wełny i 20% chyba albo poliestru, albo poliamidu. W każdym bądź razie przewaga wełny. Mam nadzieję, że to nie będzie gryzące. Zaraz przymierzę, zobaczę. Ja jeszcze w ogóle żadnej z tych sukienek na siebie nie zakładałam, także będzie to też takie pierwsze wrażenie. Wydaje mi się, że ona jest dosyć duża, tak na pierwszy rzut oka, ale zobaczymy. Być może, nie wiem, ściągnę ją jakimś paskiem. Z tego co pamiętam, ona występowała w trzech rozmiarach od S do L i ja wzięłam właśnie S-kę. I ta sukieneczka była w trzech kolorach, z tym, że ja właśnie wzięłam dwa z nich. Tak, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam.
Mam dokładnie taką samą, tylko w kolorze chabrowym, kobaltowym, jak zwał, tak zwał. Teraz ostatnio, nie wiem, jakoś tak mam ochotę na ten kolor. Poza tym jak przeglądałam strony z różnych marek, sieciówek, to zauważyłam, że pomimo zmiany pory roku, to nadal te soczyste kolory jeszcze się przewijają. Także wydaje mi się, że ta też powinna fajnie wyglądać i troszeczkę ożywiać garderobę. Tą z kolei bardziej widzę właśnie z czarnymi kozakami i z czarną torebką. Jeszcze nie powiedziałam Wam, że ta sukienka, te sukienki, te tuniki z Reserved kosztują 299,99 zł. Kolejna sukienka to firma Esprit Collection. Ja ją zamówiłam na stronie Zalando. Jak widzicie, jest w kolorze szarym i bardzo, bardzo mi się podoba, bo ma bardzo fajny taki kobiecy fason. Jest długa, taliowana, rozszerzona na dole w taką literkę A. Ma bardzo fajne Takie bufiaste rękawki zakończone mankietem. Coś, co lubię, czyli golfik. Także póki co to jest naprawdę moja faworytka z tych wszystkich zamówionych. Ona ma również bardzo fajny skład, bo tutaj mamy 30% wełny, 30% wiskozy, chyba 5% kaszmiru i 35% jakiejś tam sztuczności. Występuje chyba w kilku rozmiarach od XS do XXL. Ja mam w rozmiarze S i kosztuje ta sukieneczka 390 zł i została przeceniona z kwoty 459. Także póki co jest to moja faworytka, przymierzę, zobaczymy, ale tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się taka bardzo, bardzo moja i ja jeszcze takiej sukienki w takim fasonie, w takim kolorze nie mam. Kolejna sukieneczka, jak widzicie, w takim kolorze zielonym, khaki, pochodzi z sklepu H&M. Tu jest bardzo sztuczny skład, ona ma tam jakieś malutki, nie wiem, chyba 3% wełny, natomiast cała reszta to są sztuczne jakieś tam materiały. Z golfem, długa, prosta, z rękawkiem. Najtańsza, bo ta sukienka kosztuje 149, chyba 99. Występuje też w kilku rozmiarach, ja mam w rozmiarze S. No i tyle. Jest taka, wiecie, bardzo przyjemna, mięsista. W sumie nie czuć tej sztuczności tutaj. Wydaje się naprawdę być miła i fajna i ciepła. Także też przymierzę i zobaczę. Ona występowała w trzech kolorach. Nie pamiętam. A, była chyba taka beżowa i kremowa. Tak.
I ostatnia sukienka, ona też pochodzi ze strony H&M. Tutaj mamy 100% wełny merynosów, także bardzo dobry skład, co też ma odzwierciedlenie w cenie, bo ta sukienka kosztuje 399,99 zł. I z tą sukienką była taka historia, że jak ja ją zobaczyłam na stronie, to ona mi się od razu bardzo spodobała, od razu wpadła mi w oko, ale ponieważ no, troszeczkę kosztuje, to zaczęłam się nad nią zastanawiać. I jak już się zastanowiłam, że rzeczywiście ją chcę, że mi się to podoba, to ona była niedostępna. Nie była dostępna w żadnym rozmiarze, aż w końcu któregoś dnia, tak wiecie, polowałam, polowałam i ją upolowałam. Być może ktoś ją zwrócił. W każdym razie sukienka jest bardzo ładna, kobieca, ma tutaj, jak widzicie, taki golfik, ale rozpinany na takie napy. Troszeczkę szkoda, że one są w kolorze srebrnym, bo ja generalnie noszę złoto i wolałabym, żeby tutaj były te okucia w kolorze złotym, no ale są jakie są. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj ma też te napy na rękawach, takie rozpinane. Cała jest sprążkowana, ta dzianinka jest bardzo taka przyjemna, milutka. Nie wiem, czy wełna merynosowa gryzie, czy nie, bo nigdy nie miałam żadnej rzeczy z tego materiału, ale zobaczymy. Wydaje mi się, że jest bardzo długa, taliowana. Ona występowała jeszcze w kolorze czarnym, ale jak ja kupowałam tę granatową, to czarny też był już niedostępny. Także nie wiem. Ja wszystkie te sukienki Wam oczywiście podlinkuję. Te, które znajdę, te, które będą dostępne.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Ja już jestem z powrotem i powiem Wam tak, przymierzyłam te wszystkie rzeczy i jak zwykle, wiecie, co innego tak w teorii, jak się wyjmie, a co innego jak się przymierzy, ale tak po kolei, więc zacznę od tej sukienki, którą omawiałam jako pierwszą. I powiem Wam, że już na sylwetce nie wydaje mi się taka duża, jest całkiem ok. Specjalnie przymierzyłam ją dla Was zarówno bez paska, jak i z paskiem, żebyście też sobie zobaczyli, jak to wygląda. Ja też w sumie chciałam zobaczyć, jak to wygląda. Ona trochę gryzie, zwłaszcza tutaj ten półgolf, który jest w ogóle dosyć wysoki, tak w sumie nie za bardzo mi się podoba, jak się układa, ale jak już sobie go wywinęłam, To wtedy wydawało mi się, że wyglądał trochę lepiej i przede wszystkim nic mi tutaj nie gryzło. Sukienka jest bardzo fajna, taka mięsista, konkretna. Wiecie, to nie jest taki flaczek, który jakoś tam wisi i się gniecie, tylko taka naprawdę fajna, fajna sukieneczka. No i dokładnie to samo oczywiście tyczy się tej. Gdybym miała wybierać z tych dwóch, to wydaje mi się, że bardziej przydałaby mi się ta jasna, ta kremowa. No ale w sumie nie wiem. Następna sukienka to ta szara. Z tą szarą wiązałam duże nadzieje i rzeczywiście ona jest fajna, kobieca, wydaje mi się, że do mnie pasuje, że fajnie na mnie wygląda. Ona jest milutka, taka mięciutka, tutaj nic nie gryzie, pomimo że ona też w swoim składzie ma dosyć sporo tej wełny. Tylko troszeczkę nie podoba mi się to, że ona jest taka cienka i wydaje mi się, że po praniu ona może na przykład się właśnie tak gnieść, no nie wiem. Ta sukienka z H&M mocno mnie zaskoczyła, bo z nią w sumie nie wiązałam zbyt dużych nadziei, a całkiem fajnie wygląda. Ja ją zmierzyłam do takich cięższych botków, ale wydaje mi się, że do skórzanych kozaków na płaskiej podeszwie, na przykład zimą też może bardzo fajnie wyglądać. Ten golfik jest taki też konkretny, wiecie, mięsisty, taki gruby. Zimą na przykład wydaje mi się, że wystarczy założyć taką sukienkę, już nie trzeba szalika i że tutaj pod szyją będzie ciepło, bo on tak fajnie przylega do tej szyi. Także całkiem fajna, mogłaby być troszeczkę dłuższa, ale taka w sumie też jest ok. Także będę się bardzo poważnie zastanawiała nad zostawieniem tej sukieneczki. I kolejna, ostatnia już, z wełny merynosów. Ona mi się bardzo podobała na stronie, bardzo mi się podoba tak, jak na nią patrzę. Natomiast na mnie już tak niekoniecznie, bo o ile tutaj na sylwetce fajnie leży, tutaj nic nie gryzie, ona ładnie przylega, jest bardzo wygodna, jest miła, jest mięsista. Tutaj pod tym względem nie mogę jej nic zarzucić. Ten kolor też jest fajny, taki granatowy, twarzowy, naprawdę całkiem fajny. O tyle te napy, te srebrne ozdoby, wydaje mi się, że one mnie tak po prostu przytłaczają, że to nie jest mój styl. Ja noszę złoto, to po pierwsze to już się gryzie, a po drugie no tak po prostu nie wiem, no wydaje mi się, że to nie jest mój styl, że to nie jestem ja, że za dużo jest tego, one są bardzo takie wyraziste, więc nie, więc tą sukieneczkę odsyłam, ona jest dosyć droga, więc może nawet fajnie, że Że akurat nie do końca mi podpasowała. Dobra, no i takie są moje przemyślenia. W sumie to nie jestem na tą chwilę w stanie powiedzieć na 100%, co zostaje, co odsyłam, bo zobaczę sobie jeszcze na filmiku i jak to wszystko wyglądało i wtedy podejmę ostateczną decyzję. Natomiast dajcie znać, co Wy o tym myślicie, jak się Wam podobały te sukienki, czy znalazłyście sobie tutaj coś ciekawego dla siebie, w której sukience ja Wam się podobałam, według Was, którą powinnam zostawić, którą zdecydowanie powinnam odesłać. No i tyle. I dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!